Dzień dobry. Jest to czytanie dla osób, które mają Słońce, ksią- Księżyc, ascendent w Wodniku lub dla tych z Was, dla których energia Wodnika jest ważna. Może chcecie zobaczyć, co słychać u znajomej osoby spod znaku Wodnika. Będzie to krótki odczyt energii na drugą połowę przejścia Słońca przez znak Raka. I co będziemy badać? Będziemy badać Twoją energię, to co jest w Tobie, co przyciągasz w tym czasie i co z tego może wyniknąć. Również zobaczymy pod spód talii i ta karta na spodzie talii będzie określać, co pomaga, co blokuje tę energię, czy, czy, czy Twoje działanie, czy jakiś aspekt Twój. Mm, dziękuję za subskrypcję, za łapki w górę, za komentarze. Jest mi bardzo miło reagować na nie albo po prostu odpowiadać. Bardzo, bardzo Wam serdecznie dziękuję. Rozkład jest krótki, trzykarto, przepraszam, czterokartowy, tak więc długo Wam nie zajmę. Rozkład robię talią Telema. Jest to talia, która już się napracowała dla mnie i jest trochę, że się tak wyrażę, zjechana, ale jest mocarna. No dobra, tak więc rozluźnij się proszę teraz, wyraź w myślach swoją intencję, z którą przychodzisz. Zabierz z czytania to, co z Tobą synchronizuje, a to, co nie, zostaw, odłóż i, i zapraszam na czytanie. Przetasuję jeszcze szybko karty. Siódemka mieczy, siódemka buław i głupiec. Mam wrażenie, yy, drogi wodniku, że coś ci umyka, że yy, gdzieś Potrzebujesz pójść albo na skróty, albo ktoś w stosunku do ciebie poszedł na skróty. Co, siódemka mieczy jest to taka energia, gdzie ty wiesz, że masz mentalną robotę do wykonania i wiesz, że jesteś zdany sam na siebie, że musisz wykazać się sprytem, że musisz może nawet podejść kogoś, tak aby no po prostu, żeby wyjść na swoje, czy to będzie wyjście mentalne, czy to będzie wyjście emocjonalne, czy to będzie coś związane z, z twoimi zasobami. W każdym razie ta siódemka mieczy tutaj y, dla ciebie wychodzi na, na ten czas y, drugiej połowy Słońca w Raku w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I siódemka mieczy to są również decyzje, które możesz podjąć lub które masz do podjęcia. I, i są to właśnie decyzje związane z działaniem lub z, z, związane z działaniem albo po prostu z, z takim sprytnym działaniem, jeśli chodzi o, o, o coś nowego prawdopodobnie, co szykuje się w twoim życiu. I wychodzą tutaj y, siódemki. Siódemki jest to energia rozważania, jest to energia sprawdzania, jest to, jest to coś takiego, co, gdzie w tobie tkwi chęć wyważenia czegoś, co ci pasuje, co ci nie pasuje, y, co zostawiasz, co zabierasz. Jest to również energia oczekiwania i chociaż siódemka, siódemka buław, ona tego dokładnie jakby nie odzwierciedla, że to jest energia oczekiwania. W każdym razie jesteś na coś przygotowany albo przygotowujesz się również do czegoś i, i to, że gdzieś w tobie tkwi właśnie taka chęć zabezpieczania sobie tyłów mentalnych, może spodziewasz się jakiegoś ciosu, może spodziewasz się albo gdzieś w tobie tkwi takie przekonanie, że życie ci zaraz dowali, na przykład, że będziesz musiał opędzać się od różnych ludzi. I, i nieustannie o tym myślisz, jakby tutaj wyjść z tego cało, jak zrobić, żeby, jaką decyzję podjąć, żeby tego uniknąć. Masz wrażenie, że chciałbyś, żeby po prostu dano ci święty spokój, bo myślę, że Pluton w twoim znaku, który, który który przebywa, ale który za chwilę będzie wracał do Koziorożca, on, on ci już trochę dał popalić, bo Pluton zawsze daje popalić i to na takim głębokim poziomie. I ty chcesz jakby przygotować się na to, że na, na to, co jeszcze, co jeszcze cię może spotkać, czemu będziesz musiał stawić czoła. I ta siódemka mieczy, ona właśnie mówi o tym, że tak w środku mentalnie spodziewasz się jakiegoś, jakiegoś ciosu i nie wiesz, czy jesteś na to przygotowany. I oglądasz się za siebie, tak jak tutaj ten człowiek na tej karcie, oglądasz się za siebie, czy faktycznie, może tak, oglądasz się za siebie i zastanawiasz się, z której strony, z której strony to coś przyjdzie, czemu będziesz musiał stawić czoła. I wiesz, i przyciągasz taką energię do siebie, gdzie, gdzie faktycznie ktoś cię próbuje z tego piedestału, na którym stoisz, bo, bo osiągnąłeś już dużo i, i zastanawiasz się teraz, w jaki sposób to obronić, w jaki sposób odparować te ciosy, których się spodziewasz, tak żeby, tak żeby wyjść z tej sytuacji na swoje, wyjść z tej sytuacji cało. Tak jak już gdzieś powiedziałam, że hmm, czasami musimy przyjąć jakieś lekcje od życia, które, które nam to życie daje, żeby właśnie zacząć coś nowego, żeby skorzystać z szansy, która, która przed tobą jest, żeby nie bać się tej nowej szansy podjąć. Ja mam tutaj wrażenie, że właśnie to przygotowanie i, i próba jakby mm, zmiany może nastawienia do tego, co cię czeka w przyszłości, mm, zaowocuje czymś, co, y, co przyjdzie do ciebie y, już wkrótce. Mamy tutaj energię głupca. Jeżeli ty spodziewasz się cały czas, że nie będzie najlepiej, tak? Że będziesz musiał podjąć jakieś kroki, które mogą nawet nie być w zgodzie z tobą, mogą kłócić się z twoim wnętrzem, mogą sprawiać, że czujesz się trochę taki ym, oszukiwany przez, przez rzeczywistość, to jeżeli takie masz podejście, to właśnie taką energię możesz przyciągać teraz do siebie. Energii stawiania czoła różnym sytuacjom, energii, energia walki przeciwko czemuś. Zastanów się, czy to nie jest aby tylko w twojej głowie, tak, że faktycznie gdzieś coś ci grozi cały czas yy, i musisz, musisz ciągle stać na baczność, musisz ciągle się, yy, ciągle się oglądać, musisz ciągle yy, stąpać cicho, tak, żeby, żeby ciebie nie usłyszano, żeby ciebie nie zobaczono i, yy, i w ten sposób się zachowywać. Yy, Może to nie jest do końca tak, jak ci się wydaje, bo takim zachowaniem, czy po prostu takim nastawieniem przyciągasz sytuacje, które sprawiają, że faktycznie musisz, musisz stawić czemuś czoła i musisz kogoś od siebie odpędzić, albo jego nagabywanie, czy, czy, czy jakieś dodatkowe obowiązki, które na ciebie spadają, bo ja powiedziałam na początku o dowalaniu tobie, tak? Ale to są różne sytuacje, wiesz, to, to niekoniecznie, że ktoś ci chce coś zrobić na złość. Może to być sytuacja, która y, może zostać inaczej przez ciebie obsłużona, natomiast, natomiast y, ty, pojmując tę sytuację w ten sposób, że ona chce tobie dowalić, to właśnie ona tobie dowala. <laughs> Nie wiem, czy, czy, czy dobrze się wyrażam. Jeżeli to chodzi po prostu o nasze podejście do danej sytuacji. Jeżeli jesteśmy ciągle ostrożni i spodziewamy się ciosu, to ten cios nadejdzie. Tak działa, tak działa nasz, nasz umysł. Oczywiście trzeba mieć w dzisiejszych czasach oczy i uszy naokoło głowy, natomiast, natomiast nie można zrobić z tego nawyku, nie można zrobić z tego aspektu naszej osobowości, że my ciągle jesteśmy przyczajeni i ciągle, ciągle zastanawiamy się, z której strony nadejdzie coś niefajnego. Bo może akurat nadejdzie coś fajnego i, i tutaj mamy właśnie tę kartę głupca, która, która mówi o tym, że jeżeli przestaniesz traktować to, co się dla ciebie dzieje, czy to, co się tobie wydarza w taki sposób, że jest to kolejny cios dla ciebie, ale może raczej um, spójrz na to jako, jako szansę. Szansę na twój rozwój, szansę na y, zaczęcie czegoś nowego w twoim życiu, coś, co będzie dla ciebie bardzo ważne, coś, co zapoczątkuje jakąś nową erę, bo o tym mówi również karta głupca, o tym skoku. On tutaj, na, w tej talii ta, ta, ta energia jest przedstawiona bardzo fajnie, bo i, i w ogóle lubię tę kartę głupca w tej talii.
Ta postać wychodzi z jakiegoś, nazwijmy to, portalu i, i zastanawiasz się, co też, co też będzie, tak? Co, co, co też będzie, kiedy ty wyjdziesz z tego portalu. Może to jest również portal, który, do którego zaraz będziesz wchodzić, czyli coś, co przyjdzie do ciebie i powie: słuchaj, tu masz szansę zacząć coś zupełnie nowego, zmienić w ogóle tok własnego, własnej rzeczywistości czy własnego życia. Coś, co ci, nie wiem, da nową pracę, nowy związek, coś, coś nowego, co będzie dla ciebie bardzo ważne i co, i co będzie warto pielęgnować. I pamiętaj jednak, że to mówi ten portal, tak? I te dwanaście znaków zodiaku, którymi jest otoczony, otoczona ta postać, ten głupiec. Pamiętaj jednak, że żeby to rozwinąć i żeby odnieść w tym sukces, musisz przejść przez te wszystkie aspekty zodiaku. Czyli, czyli nie będę tutaj już się rozwodzić, bo ten film miał być z założenia krótki, a już jest, robi się coraz dłuższy. Tak więc chodzi o te różne wzloty, upadki, o sukcesy, o podnoszenie się z kolan, o, o różne aspekty całej, całego zodiaku. Czy ty wchodzisz w to? Pyta ten głupiec. Jaka energia będzie ci tutaj um, służyć czy wspomagać? Zobacz, energia świata, karta świat, czyli jest gdzieś coś do zakończenia. Kończysz jakiś etap w twoim życiu. I ta świadomość, że coś już się kończy, jakiś ważny, ważny aspekt twojej rzeczywistości, ważny fragment twojego życia się kończy. Jeżeli będziesz, jeżeli przyjmiesz to do siebie, że pora już to kończyć, już wszystko zdobyłeś w tym, w tym zakresie, to wtedy nie masz już yy, obaw i tak dalej wskoczyć do tej nowej rzeczywistości, którą tutaj zapowiada karta głupca. Przestaniesz się zastanawiać, czy tam ktoś cię zaatakuje, czy, czy będziesz miał dużo do zrobienia, czy mało do zrobienia. Stawiasz temu czoła, bo to jest dla ciebie szansa, to jest dla ciebie szansa zacząć coś nowego i szansa na twój rozwój. Tak więc to jest czytanie dla ciebie. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie. Jeżeli tylko będziesz miał ochotę, zapraszam na czytanie w energii lwa już niedługo. Dzięki, trzymaj się, cześć.